Już po raz drugi organizatorzy mają przyjemność zaprosić na wystawę Elektronika P R L-u. Zobaczymy na niej polskie sprzęty grające spod znaku Unitra, magnetofony, gramofony, odbiorniki radiowe, zestawy głośnikowe i wiele innych ciekawych urządzeń. Wystawa zaplanowana została na dni osiemnastego do dwudziestego piątego stycznia w wieży Świdnickiego Ratusza. Młodzi świdniczanie Paweł Schill i Tomasz Krug od kilku lat zbierają sprzęty R T V produkowane przez Unitrę i, co godne podkreślenia, przywracają go do dawnej sprawności. Druga część wystawy poświęcona będzie zaś dawnym komputerom. Stare komputery między innymi Amiga, Commodore, Atari i wiele innych. Każdy będzie mógł usiąść i spróbować, jak pracowało się na tego typu sprzęcie. Uroczyste otwarcie już w niedzielę, osiemnastego stycznia o godzinie dwunastej. Wystawa czynna będzie codziennie od godziny dziesiątej do dwudziestej i potrwa tydzień. Wstęp na wystawę będzie bezpłatny.